Dzień dobry, cześć, kłaniam się. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam, zaprezentować tak dokładnie kalkulator lotniczy od firmy Pulais CRP5 Whisky. Ogólnie ten kalkulator służy do egzaminów ATPL. Słyszałem, że na PPL też można go zabrać, ale <laughs> jakie jest, to jeszcze nie wiem. Bardzo proszę o informacje w komentarzach. I tak, co? Zakupiłem w ogóle go na sklepie dla pilota. Zapłaciłem za niego około 500. W sam kalkulatorze dostajemy taki tutorial od firmy. No i sam kalkulator z dwoma dwustronny i pokrowiec na to wszystko, więc ogólnie jest to, można powiedzieć, że wytrzymały plastik. To jest takie obracane fajnie, to w sumie też. No i to do wiatru i w ogóle to też jest obracane, więc gitara siema. Ogólnie taka szybka prezentacja. W następnych odcinkach pokażę Wam, jak, co, czego używać. W razie błędów bardzo proszę o podanie takiej informacji w komentarzach. No i co? Trzymajcie się i <laughs> do zobaczenia.